Kurde, fajny był ten film. Ale cóż, kiedyś wszystko się kończy. A, gdzie by tutaj sobie teraz... Tego kolesia to w tym mieście jeszcze nie widziałem. W sumie nie ma co robić, to go poszpiegujemy. Nikt mnie nie widział. Nikt, a nikt. No jak na razie idzie sobie. Ale tam nic nie ma oprócz tej fundacji. Czego on mógłby tam szukać? Ja, coś tu mi nie... Coś tu mi ewidentnie nie gra. No, raczej do parku to nie idzie. A czy takiej pelerynki to on przynajmniej przypadkiem nie miał ten Spider-Man? Znaczy niby Spider-Man, bo... O kurde. Ludzie to są jednak o kurde, ale... A to nas... Czekaj, co? A on tam po co? No to... Jaki ja mam wybór? No. Nie zauważy? Ninja. Spróbuję się wspiąć jeszcze dalej. Okej. On mnie tu chyba nie widzi. Kurde. Uff, poleciał dalej. Coś tu się nie zgadza. He? He? Zniknął.
Hej!
O!
Robisz?
Ja być pan Mitek z tego miasta tam na dole. Jestem elektrykiem, majstersztykiem.
Okej.
I przyszedłem naprawić. Czekaj pan, tylko się wezmę po tych kwiatach.
Hopsa.
Ej, jak ty tak wskoczyłeś tak wysoko?
No bo tutaj są takie coś, na które wstawiasz nogi.
A no tak, dobra, dobra, sorry, przepraszam pana, ale skoro jest pan elektrykiem, to co pan robi na wieży radiowej?
A nie. No tutaj taka coś, ledy. Potrzebują mojej pomocy psychiatrycznej. One dostały traumy, bo dowiedziały się, że ich życiowym celem jest stanie w miejscu. A pan jak tak wysoko skacze? Panie.
Trenuję, ale
Panie, nie widzisz, że ta świeczka jest smutna?
proszę opuścić to miejsce teraz.
Ej, co?
Przede wszystkim, niech pan zejdzie na dół, pan zaraz jakieś samobójstwo popełni. Proszę zejść na dół. Tutaj o.
Panie, nie takie rzeczy to się robiło.
No i
No, dobra, panie, jak ci tam, to ja już będę schodzić. Do widzenia.
do widzenia. Proszę zejść i co z tymi LEDami?
Pa.
Tutaj nie ma naprawdę żadnego światła.
No właśnie, dlatego przyszedłem. Pa.
Dobrze. Tak? Dobra. Nikogo tutaj chyba nie ma. Ale co ten pan Mietek tutaj robi? To ja nie wiem, to za idiota. A może on był... Nie był wcale panem Mietkiem. Dobra, jebać. Jezu, ciągle mi się wulgaryzmy wypychają. Dobra, nieważne. Idziemy.
Okej. Czekałem tu już długo, chyba sobie już poszedł. Dobra, no to możemy się wspinać. No, może być ciekawie, co ja tutaj ujrzę. A tego to nie było. Nie wiem, co to jest, wolę tego nie dotykać. A B, B, B. A co to jest? A to co? Raz się żyje, nie? Tylko żeby jakbym było coś nie tego z tym. No to co? Raz się żyje. 3, 2, 1. To na pewno jest ten. Uj, uj, uj. Okej. Nie chciałem się nudzić w weekend. Tu znalazłem. Właśnie, co ja znalazłem?
Ach, nie chcę się w to zagłębiać.
Spiderman! To ty, co tutaj? Ja.
O kurde.
No, o, jesteś tam! Chodź tutaj!
Zostaw mnie! Zostaw! Nic ci nie zrobiłem! Ty wariacie!
Nic mnie to nie obchodzi. Wkradłeś się do mojej tajnej bazy! Chodź tutaj.
Ojoj. Co? Kolego, wiesz, że to jest rezerwat przyrody w Yellowstone? Ojoj. W sensie w naszej pięknej Cebulandii.
Szlak. Chodź tutaj, ty mały... No. I mi uciekł.
Uff. Kurde, było blisko.
Szlak. Mam nadzieję, że Fundacja Życie nie będzie zła. Ostatnio trochę średnio mi idzie, ale co tam. Trzeba wrócić do bazy i przygotowywać dalej bombę.
Bomba przygotowana. Bomba przygotowana. Bomba przygotowana.
Nadszedł czas tej ostatecznej bitwy.
To twój koniec, Spidermanie!
Nie, nie, bo ja zwyciężę.
Twój znak.
No, trochę.
Szlak. Co? Ty mały.
O kurde, co?
Cię.
Tu jest. Ła. <clears throat> Pozabijać chcesz nas. O kurde. Wiej, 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 szybko.
Bynajmniej.
No, ten koleś... Powiedzenie, że jest szurnięty, to byłoby lekkie niedopowiedzenie. Ujuj. Ja byłem dla ciebie Kurde, to bolało. Policzymy się jeszcze. W imieniu prawa zejść na dół i aresztować, dać się w imieniu jest prawem.
Jeszcze nie.
Ty ich zabiłeś! Dobra, sam ich nie lubiłem, mała strata. Ale i zabiłeś ich! Nie celuj.
Ty będziesz następny!
Ała! Kurde. Ała, ała, ała.
Chodź tutaj! Chodź tu, tchórzu.
Kurde.
Umiesz tylko uciekać i strzelać.
To jest mój styl. Twój najwyraźniej nie.
Najwyżej. Chodź tutaj!
Nie dam się. Szybko. A weź mnie tą tarczę dej, dobra? Kurde no. A wypad.
Teraz ja mam miecz, ty masz tarczę. Chodź tutaj, wal albo zgin.
Na... <clears throat> Ała. Pamiętaj, jak wytresować smoka 1. Jeśli masz wybrać topór albo tarczę, wybierz tarczę, ona cię obroni. Gadam bzdury, żeby przeżyć i cię zająć. Ale dzięki w sumie za pomysł.
Podobno to taka potężna, która odbija pociski. Zobaczmy, jak tak naprawdę jest mocna. Ja. Chodź tutaj!
Ujujuj. Ujujuj, Messie.
Wiesz, że to mi nic nie robi.
A, super. Ty z nożem na bezbronnego?
Dobra.
Słuchaj, nadszedł już koniec, w którym to ja wygram. A ty nie masz już szans.
Niestety nie. To zadziała
A masz dźwignią.
na moją korzyść. Żegnaj, Spidermanie.
A pocałuj mnie w tył. Nie ma szans. <laughs> Nigdy nie lubiłem tu latać. Panie, a co to jest?
To jest twoja zagłada. Patrz, jak kończy się twoi...
Szybko może przetnę to. Nie waż się! Myślę, że musimy wiać!
Tak. Co to jest? Za mało mocy. Fundacja mnie oszukała. No dobra. No to zrobimy to tak.
Ojoj. Panie, nie wiesz, że to na początku się sprawdza towar? Na przykład, jakbyś chciał kupić sobie paluszki albo ciasto.
Dobra, poszli.
Nie no, wiać. Kurde.
<clears throat> To był za wybuch.
To już jest twój koniec.
Tak, to koniec.
Już mnie wystarczająco wkurzyłeś. Masz przewalone. Chodź tu.
To ty masz przewalone. Chodź tu. Szlak. Oczywiście jesteś silny, ale ja mam coś.
Nie waż się. Co ty zrobiłeś? Kurde,
Nie wiem, to nie powinno odnieść takiego skutku.
nie mogę się ruszyć.
Ja też nie. Poczekaj, to chyba nas zasysa. I żołnierzy.
A! Gdzie ja jestem?